Yo, siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Rejner. Jest to już kolejny odcinek z taktyki z Rejnerem. Oczywiście, jak obiecałem wam, następny odcinek to będzie z Mołotowów i oto jest właśnie odcinek z Mołotowów. Oczywiście, że tak. Ale zostajemy jeszcze przy Mirage'u, ponieważ jeszcze zostały flesze i dodatkowe jeszcze, no dodatkowe kilka rzeczy tam zostało jeszcze, które warto pokazać. Okej, dobra, to zaczynamy. Jeden z takich fajniejszych mołotowów jest podobny do smoke'a. Też stajemy tutaj, tylko bardziej na rogu, jak tutaj widzicie, i mierzymy w to miejsce. I to leci na sandwicha, na kanapkę tak zwaną. Bardzo fajny mołotow z tego względu, że jeśli tu wychylamy się z rampy, na przykład wracamy z B, rotacja B na A i często może tutaj ktoś stać albo chować się i czekać, aż ktoś wychyli, żeby strzelić z banie komuś. To jest bardzo fajne, bo jeśli stoicie tu wcelowani w to, bo wiecie, albo nawet dajecie info komuś, żeby tam rzucił. Oczywiście, no oczywiście. Znaczy najlepiej, kiedy gracie w dwójkę, trójkę, to możecie to zrobić, bo poprosicie kolegę, żeby rzucił na sandwicha, bo widzieliście, że ktoś wszedł do sandwicha. No i wy się wcelowujecie i macie bardzo łatwego fraga, no bardzo łatwego, no łatwiejszego się chyba już nie da. Jeszcze raz, wchodzimy tutaj na górę, idziemy tutaj, tylko bardziej, jak macie tą kreseczkę, widzicie? I trochę idziemy tak jakby w prawo. O tak gdzieś, ale równo z tą linią, najlepiej. I rzucamy jeszcze raz. Pięknie wylądowuje mołotow. Dobra, lecimy z następnym fajnym mołotowem. Tutaj też jest kilka opcji, że chyba stąd. Jak macie smoke'a. Tylko nie pamiętam, jak to się... A, nie da się tego, dobra. Jakoś tak to się już nie pamiętam, jak to się robiło, że jak macie smoke'a, to możecie tak rzucić. Jak macie tutaj smoke'a, ale dobra, mierzę z tym. Rzucić fajnego mołotowa, no, jak tutaj macie smoke'a, to możecie, już nie pamiętam chyba, jak to się robiło, chyba tak. Wróg się patrzało, już nie pamiętam. Nie, to było gdzieś o ta pozycja, zaraz sprawdzimy. Op. Tutaj się stawało. A, pomiędzy tą, pomiędzy tymi. Trzymacie tak. Jak macie smoke'a, o, i stajecie w tej pozycji. Tylko jakoś tak, już nie pamiętam, ja naprawdę już nie pamiętam tych wszystkich motów, musiałem sobie wszystko przypomnieć. Ale też na internecie możecie zobaczyć. Stajecie tutaj na rogu i patrzycie się na szparę pomiędzy tymi i tymi. Kurczę, płytkami. I rzucacie tutaj wyżej. A, z ran, dobra. Kurczę, to musi wam wyjść dobrze, to musicie wyczuć. O. Bardzo fajny mołotow.
Praktycznie jak ktoś tam już jest tutaj, to wcelowany tutaj na przykład czeka, albo tutaj, to zanim wyjdzie tu, to straci jakieś 30-40 HP, ale jak wy jesteście na przykład tutaj stajecie i dajecie info, że jest ktoś pod czy Wooden, czy jak to się nazywa tam, Ninja jest tam, ale dobra, tutaj znajduje się. Dajcie informację, stajecie tu, mówicie koledze, żeby rzucił Mołotowa i ten typek zanim wyskoczy tutaj, to wy macie łatwego fraga po pierwsze i on będzie obity. To będzie +1, że będzie obity, +2, że to jest łatwy bardzo frag. Jeszcze raz stajemy tutaj i rzucamy w to, tylko oczywiście tak jest z run, znaczy run, no, idziecie do przodu. Dobra, lecimy z następnym. Następny, o, tu. Tutaj często tak osoby nie siedzą. Zauważyłem, że tutaj jest fajna pozycja. Ta pozycja. Oj, czekajcie. To jest fajna pozycja z tego względu, że chowacie się odtąd i możecie zaskoczyć tych, co idą tu, czy stąd. Bo jeśli ta osoba na przykład stąd wychodzi, to się bardziej patrzy tak. Tu się patrzy, tu się patrzy, tu się patrzy, a nie zobaczy się tu, tylko bardziej jakby co, wychylałaby się, patrzyła na fireboxy niż w to miejsce. Ale dobra, rzucamy. Oj, wchodzicie tu, stajecie tutaj, rzucacie w to miejsce. Jeszcze raz wam pokazuję. Wchodzicie tu, po prostu i rzucacie w to miejsce. To jest, jak macie oto, na wysokości tego rzucacie. Dobra, lecimy z następnym mołotowem. Next. Mołotow do dżungli. No, coś się zbagowało mi chyba. Czekajcie. Back zrobimy szybko. Dobra. Next. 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 I dobra, jest gitara. Nie wiem, czy przez to, że... O, bo miałem tego. Stajemy w tym rogu. No klipa miałem, o. Biegnąc tu, wiecie, że jest czysto. Stajecie tu i rzucacie w tą pozycję. To jest pozycja tutaj, o. To jest to. W to miejsce musicie celować. Oj, czekajcie, źle mi się rzuciło. Jak widzicie, celownik, w to miejsce celujemy. Tylko z ranem, Boże. Nie wybuchł tam, gdzie on chciał, ten gość, który tworzył to, mapkę, ale to mu też trzeba na wyczucie, bo to można się właśnie zahaczyć, zapomniałem dodać. Ale to jest to samo, to jest, jak nawet byście rzucili, możecie zobaczyć sobie, nawet jakby tu gdzieś na rogu wylądował wam, To zakrywa to wszystko. Tylko no gra, widzicie, ta mapa nie jest dobrze stworzona też. No. Dobra, lecimy z następnym. A, jeszcze raz pokażę jeszcze raz. Wchodzicie po prostu tutaj w róg. O, wchodzicie w róg. Patrzycie się, patrzycie, gdzie się patrzycie? Tutaj się patrzycie. W to miejsce. Tutaj gdzieś. Widzicie, ja... O. Staję tutaj. I rzucam. Z ranem. Kurczę, zapominam. O, jak widzicie, to trzeba wyczuć też. I patrzcie, macie wszystko co tam zrobione. Znaczy, zaminowane przez smoke'a. O, tak można powiedzieć. Następny jest trochę trudniejszy. Na fireboxy. Stajecie tutaj na tym rogu tego progu, czy co to jest? Nie wiem, co to jest. Stajecie tutaj na tym rogu, patrzycie się w to miejsce i rzucacie tutaj. Jak ten schodek. Kończy się schodek tutaj ten przedostatni. I rzucacie w to miejsce. Na ninja to bardziej jest. Ale pamiętajcie, że jak rzucicie tutaj, o tu w to miejsce, to to miejsce też jest odkrywa, bo tutaj typek na przykład, bo to jest fajne po stronie CT. Możecie go rzucić, bo chodzi mi counterterrorystów. Jak wychodzicie z CT, dajecie informację, typek plantował, nie zdążyliście go zabić, ale szybko się schował tutaj. Albo tutaj, a tutaj to już będzie, to możecie wychylić się i zabić go tak naprawdę, ale stąd będzie wam trudniej, bo wy tylko widzicie jego główkę. Nic więcej. Tutaj też główkę widzicie, więc najlepiej to takiego mołotowa rzucić. Jeszcze raz pokazuję. Stajemy tutaj i rzucamy w ten przedostatni schodek. Oj. Nie sugerujcie się na to, że tutaj. Ja nawet mogę tak rzucić, a trafię. Widzicie? To możecie nawet troszeczkę, jak pojedziecie nie na tym rogu, to i tak traficie tutaj tego smoka. To jest właśnie jeden z takich też prostych smoków, kurde, mołotowów. No, dobra, lecimy do następnego. Następny jest do okna. Też będzie trzeba biec. Więc tak, jak mamy powiedzmy tutaj tą linię i tutaj tą linię. Znaczy to mniejsza z tym. Tak delikatnie od tej linii, delikatuśnie. Stajecie tak, patrzycie się na to. Jak widzicie, tutaj jest ten od telewizji, antena satelitarna, czy coś takiego. Patrzycie się w to. Nawet jak chcecie się ustawić, nawet możecie patrzeć na tą satelitę i jak się ustawicie na satelicie, o, widzicie? Jest równo.
I fajny flash. Mołotow. Stąd też możecie rzucić tego, smoka. Więc to nie tylko mołotowa możecie rzucić, tylko też również smoka. Dobra, lecimy z następnym. Do ladder roomu spod okna. Macie zajęty mid, connector. Znaczy tam mid macie zajęty. Wszystko wam patrzy ten typek stąd, na przykład stąd. Ale ten, co tutaj stoi, daje informację, że ladder room, że jest. I wchodzicie sobie tutaj. Kurczę. Wchodzicie tutaj i rzucacie takiego fajnego mołotowa. Tylko właśnie, wyżej trochę. Oj. O, nawet ten. Tylko nie zapomnijcie, że wtedy może wychylić wam stąd. To też jest to, że typek może już być tutaj, powiedzmy, w tym miejscu. I jak rzucicie tutaj mołotowa, to jego tutaj trochę drapnie, ale szybko pójdzie tu i może was zabić. Chociaż może nie. Ale będzie na pewno na 100% coś będzie coś was tam trochę widać. Więc jeszcze raz rzucamy tak. Ja tak wolę rzucać, tylko to też trochę z zamachem, żeby to poleciało głębiej, żeby te drewno było też pod wpływem mołotowa. Dobra, lecimy z następnym. Sprawdzam, czy się nagrywa. Nagrywa się. Dobrze, dobrze. Mołotow na standard B. Tak jak mówiłem, tutaj osoby nieraz stoją, czekają na was na przykład. Dobra. Oj, zablokowałem się. Wchodzicie tu. Macie, blokujecie się o tu. Oj, rzuciłem pod siebie, dobra. Blokujecie się i rzucacie w to miejsce. To jest pod okno. Nie patrzcie na to, że tutaj niby musicie się wcelować, coś. No lepiej zablokować się, widzicie? Ja się blokuję. Tutaj trzeba się zablokować. O. Blokujecie się i rzucacie pod oknem. Nawet możecie niżej rzucić. Wyżej od tego mnie. Nawet tak możecie rzucić, a traficie. O. To nie ma żadnego tego różnicy. Dobra, tak mówiłem. Blokujecie się tu. Celujecie albo na wysokości tej ramki, tutaj. Albo możecie nawet tak. Oj, nie tak. Albo tutaj.
Zależy wam, jak szybciej jest. Dobra, lecimy z następnym mołotowem fajnym. Na samochód. Na samochód jest bardzo prosto, możecie rzucić tak. To jest bez sensu pokazywać, szczerze mówiąc. Ale dobra, to jest taki mołotow, co na pewno traficie. Tutaj na rok wchodzicie i rzucacie w to miejsce, jak tutaj macie zakończenie tego. Dobra. Oj, blokuje się. Dobra. Widzicie, szybko lecicie. Nawet tak możecie z ran. Oczywiście z biegnięciem. Nawet takiego możecie rzucić. O kurde. <coughs> Oj, przepraszam, otepa. To mówię, to możecie to nawet na szybkiego, patrzcie, to nawet na szybko się udaje. Nawet nie musicie nigdzie celować. Celownikiem, jak nawet pocelujecie, to jest dobrze. W to miejsce. Lecimy do następnym. Smoke do okienka na B. Też bardzo fajny, przydatny. Stoimy tu. Blokujemy się, oczywiście, bo patrzcie, ja się blokuję. O. Tak trochę widzicie, tak. O tak, w taki sposób. Tak stajecie. I rzucacie wyżej. Na przykład tak możecie nawet rzucić i tak doleci. Gdzieś na tą wysokość. Tutaj też pójdzie nawet chyba Mołotow, czy nawet flash pójdzie na to. Dobra, tu mówię, pokazuję jeszcze raz. Wchodzicie, zajmujecie pozycję, rzucacie. Na szybkiego nawet można, nawet nie musicie dobrze trafić, dobrze przymierzyć, czy dobrze się ustawić. Wystarczy, żeby w to miejsce gdzieś rzucić. Wystarczy, żeby w tą obręcz, bo obręcz, jak widzicie sami, jest taką samą wielkością, co to okno. Więc nieważne, czy rzucicie, nawet możecie... Oj. Wejdź mi tu na górę. Nawet możecie rzucić z tej strony. A i tak traficie, tylko najlepiej niżej wtedy. Oj, czekajcie. Co jest? Z czego to? A bo jest długość większa, dobra. Ale no mówię, no na 100% da się tam rzucić. Z każdej pozycji, ale jak chcecie, to najlepiej tutaj będziecie mieli pewność, że rzucicie Mołotowa. Lecimy z następnym Mołotowem. O, tak mówiłem, smokiem. To jest to samo. Wchodzicie w step, dobra. Wchodzicie tutaj, w róg, mierzycie gdzieś tutaj, tutaj trochę belką i z delikatnym pójściem do przodu rzucacie. To jest bardzo proste, to nie będę pokazywał jeszcze raz, mówię. Tutaj wchodzicie, tak szybko Mołotow leci i lecimy do następnego Mołotowa. Następny Mołotow to po stronie CT.
Najlepiej, najfajniejszy. Albo jak zaplantujecie, albo po stronie CT, że wiecie o tym, że on plantuje. Bo jak nie plantuje, to jest bez sensu tego mołotowa rzucać. Albo ktoś tam stoi. Stajecie na tej rysce. O. I rzucacie w to miejsce. A, czekajcie. Jeszcze z pójściem do przodu. To nawet jak się ustawicie, nie wiem, o tak po tej stronie. Nie musicie nawet na tej rysce, nawet jak staniecie po tej stronie, rzucicie tak. I zawsze trafi. Dobra, lecimy do następnego. Więc nie musicie stawać tutaj jakoś. Biegniecie przez ściance, szybki rzut. I jest wasz typek tak naprawdę, bo nie zdąży uciec stamtąd. Dobra, znowu po stronie CT lub po stronie terrorystów, jak zaplantowane macie, stajecie tutaj, żeby widzieć to, żeby widzieć o to. Musicie tak stanąć, żeby to widzieć. I rzucacie tutaj. Też jest fajny smoke, mołotow, kurczę, czego z tym smokami coś mam. Jeszcze raz, stajecie tu, rzucacie nawet z ranem. Możecie rzucić, tylko nie patrzcie na to, że to się nie wychodzi. Ale to nawet na szybko, możecie tak podchodzicie, rzucacie tak. No i teraz skwasiłem to. Rzucacie tak. I trafiacie. Tylko nie patrzcie, bo to muszę idealnie rzucić w to miejsce. Wiecie, tam. No. Dobra, lecimy następnego. Następnym fajnym mołotowem, to już jest naprawdę fajny mołotow po stronie terrorystów, to jest ten. Stajecie tak, tutaj i rzucacie w to miejsce. O tutaj. Tylko pamiętajcie, że żeby tutaj było obstawione jakieś miejsce, żeby ktoś patrzył. Bo jeśli nikt nie... O, pali mi się mołotow cały czas. Ciekawe jak teraz... O, już się nie pali. Jak stajecie w to miejsce, znaczy jak ktoś tu staje, to cię was widać. Widać was i to bardzo dużo, więc musicie mieć obstawę jakąś, że tutaj mołotowa rzucić. Dobra, jeszcze raz pokazuję. Wchodzicie tutaj w róg i rzucacie na taką wysokość. No gdzieś też na wyczucie to jest. Lecimy z następnym mołotowem. Następny mołotow jest z tego samego miejsca i do rampy. Tylko teraz trochę wyżej. Nad tą deską. Znaczy deską. Nie jest deska, to jest bardziej... Kurczę. Jakby to powiedzieć? No, nieważne, drzewo. Każda deska czy inne jakieś są zrobione z tego. Dobra, czekajcie, bo się nie skupiłem. Dobra, rzucacie w to miejsce Możecie z delikatnym do przodu. Macie za mołotowany. Mołot tam jest. Możecie dalej rzucić, to też mówię, nie patrzcie na to, bo to musi mieć w to samo miejsce trafić. Po stronie terrorystów, antyterrorystów, jeśli ktoś na ławce stoi, na krześle. Fajny Mołotow potrafi wygonić typa, znaczy no, na pewno wygoni typa. Stajemy tak. Tutaj, gdzie jest to zakończenie, tutaj macie, widzicie, jest i tutaj macie to zakończenie. Patrzycie się tutaj. Cień, zakończenie się tego cienia. Rzucacie w ten róg. Oj, źle stanąłem, czego? O. Tak bardziej, pod tym kątem może. Tak, pod tym bardziej kątem. I rzucacie tutaj. I typek, no, został wykluczony stamtąd. Albo umiera od mołotowa, albo od twojego kolegi, który stoi w oknie na przykład, wpatrzony jest w tą pozycję. O tak na przykład. Żeby tego się wychylić. Tylko mówię, jeśli wychylacie się w takiej pozycji, to stąd was nie widać. Dlaczego? Bo <laughs> filar ten zasłania. Oj. To jest fajne właśnie, że dużo osób nie wie o tym, ale jeśli wychylacie się tak, tylko żeby tutaj wcelować się, jak zostaliście na przykład Mołotowa i rzuciliście sobie szybko smoke'a i wy wychylacie się tutaj. Z tej pozycji was nie zobaczą stamtąd. Jeśli ktoś tu jest. Z tej pozycji już tak, zobaczy was i zeskanuje, ale z tej nie ma bata. Nawet z tej się nie zobaczy, tylko zobaczy lufę wystającą. Więc macie tutaj darmowego fraga, tak naprawdę. Dobra, lecimy z następnym. Następny jest tutaj, do apartów na B. Stajecie tutaj w rogu i rzucacie w to światełko, w tą lampkę. To wiecie, to nawet możecie tak rzucić. To nie ma szczerze mówiąc, tak naprawdę jakiegoś sensu innego, nawet tak. To jest, mówię. Chyba że chcecie po prostu idealnie, żeby tam wylądował za tym. Ponieważ jak wyląduje za... Oj, coś się zblokowało. Jeśli wyląduje tam, to tutaj zostaną spaleni trochę ludzie. I tutaj. Więc tak jakby trochę odcinacie. Dobra, lecimy z następnym, bo ten taki mołotow jest taki średni. Ten będzie fajniejszy. Stajecie tutaj na róg, patrzycie się tutaj. Zakończenie. I tutaj tak jakby to zakończenie macie. I patrzcie. Stoicie tak. Celowujecie się w to zakończenie, tak mówię, znaczy zakończenie. W to miejsce macie za tego. Macie mołotow. Też możecie rzucić po prostu tak. I ten mołotow też siądzie. Ale jak wiecie o tym, że na przykład macie smoka, to możecie to spróbować na wyczucie to zrobić na przykład. Bo czasami rzucałem tu smoka w to miejsce.
Żeby odgrodzić przejście na shorta, żeby dać terrorystom przejść na shorta i stamtąd likwidować z okna i z drzwi po prostu. Dobra, lecimy z następnym. Następny mołotow jest na kanapkę z tej strony. A, to już jest koniec mołotowu, dobra. Ja tak się rozpędziłem, ale nie wiedziałem o tym. To co? Widzimy się w następnym odcinku, na pewno będą bonusowe. Bonusowe jeszcze mołotowy. Sprawdzę, czy na pewno są jeszcze i no, oczywiście dzisiaj wyleci to, bo robię taki test, zobaczę, jak długo to mi utrzyma się na tym, żeby dwa odcinki dziennie wrzucać. Więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że pomogłem niektórym osobom na Mirage'u, które grają dużo, lubią grać w Mirage'a, a nie wiedzą smoków, mołotowów czy coś. Jeszcze będą flash oczywiście fajne jakieś. Więc ja z wami się żegnam. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, łapkę w górę. No to co? Ja się z wami już żegnam. Cześć i czołem, kluski z rosołem.